Cześć, siemanko, witajcie w kolejnym odcineczku na moim kanale. A dzisiaj nie będzie Instastory ani kamerzysty, ani Kruszwila, tylko prawdziwa twarz Łukasza Wawrzyniaka, czyli kamerzysty.
Jak jestem debilem, to po prostu jest masakra.
Pierwszy dowód, że Łukasz Wawrzyniak to kamerzysta, to oczywiście głos. Posłuchajcie głosu z tego nagrania.
Pokażę wam, jak wrócę do domu, co kupiłem, ale żal mi siebie samego.
Jeżeli odsłuchaliście ten głos, to przechodzimy do następnego dowodu. Posłuchajcie teraz głosu kamerzysty na odcinku Kamusia, czyli po prostu na jego kanale. To jest oczywiście ten sam dowód, bo przed chwilą pokazałem Wam głos kamerzysty bez maski i jego twarz, a teraz udowodnię Wam to, bo pokażę Wam jego głos, a na pewno jego głos już znacie, ale pokażę to.
Kamerzysta i w dzisiejszym odcinku wszyscy zasłużyli sobie na karę. Ostatnio
Ten głos jest znacząco podobny do poprzedniego głosu Łukasza Wawrzyniaka. <clears throat> Przejdźmy do następnego dowodu. A teraz wstawię Wam parę screenów, na których na starych odcinkach Kruszwila z Markiem, jak jeszcze nagrywali razem, widać twarz kamerzysty. Łapcie parę screenów. A teraz kolejny screen, w którym kamerzysta odbija się w szybie prestiżowego Audi Kruszwila. Ten film został usunięty z YouTube, ale ja go nagrałem kiedyś i go posiadam, więc wstawiłem Wam teraz tego screena. A jak widzieliście tego screena przed chwilą, czyli tego screena, na którym w szybie kamerzysta się odbija, to pokażę Wam teraz jego zdjęcia z Instagrama, znaczy z jego nieoficjalnego Instagrama, o tak to powiem. Tutaj macie parę screenów zdjęć, jak jeszcze nagrywał na Ask.fm w 2015 i 2014 roku, a w 2013 startował, zaczynał i ja zacząłem go oglądać na Ask.fm w 2014 roku. Jego filmy opierały się na wulgarnych słownictwach, obrażaniu innych ludzi, no i ogólnie na takim komentowaniu różnych rzeczy.
A teraz łapcie nagranie z Ask.fm, na którym widać twarz kamerzysty, jego głos, a na dodatek kolejnym potwierdzeniem i dowodem jest to, że w tle odzywa się do niego Karina, dziewczyna kamerzysty z filmów.
Naprawdę jest mnie, no ciężko mnie jest z równowagi wyprowadzić, no nie denerwuję się tak zbyt.
Słuchajcie.
Łukasz? No.
Słyszycie teraz głos Kariny?
Co się kurwa herbata skończyła?
Słyszeliście głos Kariny? Bo ja tak. A więc tak, kochani moi, dobrnęliśmy do końca tego odcinka. Jeżeli ten odcineczek Wam się spodobał, to zostawcie łapę w górę i subskrypcję, bo na razie jest 0 subskrypcji na tym kanale, wyświetla się brak subskrypcji, a na tym kanale to już będzie trzeci filmik, więc jeżeli odcineczek Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. I widzimy się już w następnym odcinku, nie wiem kiedy, bo jestem taki leniwy, że nie chce mi się robić tych odcinków, ale muszę, bo chcę coś zarobić z YouTube, więc widzimy się już w następnym odcinku, kiedyś tam, już pewnie niedługo. Łapcie parę ostatnich screenów, no i pa pa!